Cześć, nazywam się Ania i witam Was serdecznie w agroturystyce OLZOJA. Dziś chciałabym pokazać Wam naszą nowość, salę kominkową. To wyjątkowe miejsce, idealne na rodzinne uroczystości, spotkania firmowe czy integrację w kameralnym gronie do 30 osób. Serdecznie zapraszam. A oto wnętrze. W centralnym miejscu znajduje się kominek, który dodaje ciepła i tworzy niezwykłą atmosferę, idealną na długie wieczory z rodziną czy przyjaciółmi. Dla tych, którzy chcą się zrelaksować, mamy także saunę. To świetny sposób na chwilę odpoczynku po intensywnym dniu. A jeśli planujecie prezentację, oglądanie zdjęć czy wspólny film, do dyspozycji jest projektor. Wszystko, czego potrzeba, żeby Wasze spotkania były wyjątkowe. Nie możemy zapomnieć o jedzeniu. Gwarantujemy pyszne domowe potrawy, które zachwycą każdego gościa. Organizujemy komunie, chrzciny, spotkania rodzinne, a także firmowe integracje czy konferencje. Sala kominkowa to miejsce, gdzie ciepło domowego ogniska łączy się z profesjonalnym podejściem do organizacji wydarzeń. Zapraszamy Was do agroturystyki OLZOJA bardzo serdecznie. Czekamy na Was z otwartymi ramionami i wspaniałą atmosferą. Do zobaczenia.